Nawet teraz karma dosięga narcyza. Możesz tego nie widzieć, możesz o tym nie usłyszeć, ale karma dosięga narcyza nawet teraz. Jest mistrzem manipulacji, planowania, przygotowywania tak, by osiągnąć oczekiwany rezultat. Narcyz jest aktorem i pokazuje ci tylko to, co chcesz zobaczyć, lecz nie widzisz, co dzieje się za kulisami. Nie widzisz, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Nie widzisz, co dzieje się chwilę po tym, jak zrobił i wrzucił zdjęcie. Nie widzisz tego wszystkiego, ponieważ narcyz nie chce, byś to zobaczył. Nawet teraz karma dosięga narcyza. Powinieneś już o tym wiedzieć, ponieważ z nim byłeś. Przypomnij sobie, jaki zawsze był nieszczęśliwy, niezadowolony, zirytowany. Nic, co robiłeś, nie mogło go uszczęśliwić. Narcyz zawsze chciał więcej. Chciał coś inaczej. Nigdy nie mógł być usatysfakcjonowany z tego, co ma. Nie mógł tego docenić. Po tym możesz mieć pewność, że karma dosięga narcyza nawet teraz. Zawsze będzie nieszczęśliwy.